Cześć. Jak zbudować lub odbudować relację? To jest jedno, a dwa, jak utrzymać ją na lata? Dzisiaj powiem Ci trochę na ten temat. Będzie w teorii i w praktyce, bo pokażę na przykładach. Zdrowo funkcjonująca relacja to taka, w której jest czas dla Ciebie, dla Twojej partnerki i jest też czas dla Was. Inaczej relacja nie będzie funkcjonowała. O tym szerzej za parę chwil, ponieważ teraz, parę minut po ósmej, to jest czas dla mnie, żeby mieć energię na pracę z Wami za chwilę, a później dla rodziny. Dlaczego dzisiaj tak? Dlaczego w ten sposób? Rano stawiam Ci jakąś tezę, jak powinna funkcjonować prawidłowa relacja, jak to działa, na jakich zasadach się opiera, że jest czas dla Ciebie, czas dla Twojej partnerki i czas dla Was. Bo nie chcę, żebyś polegał tylko na teorii. Pokazuję Ci, że rano jest czas dla mnie, kiedy moja rodzina jest daleko ode mnie, jeszcze śpi. Oczywiście po treningu, kiedy był czas tylko i wyłącznie dla mnie, dzwonię do nich, bo trzeba utrzymywać kontakt ze swoimi bliskimi, z rodziną. Oni też tęsknią, Ty za nimi zapewne tęsknisz. Następnie praca. Praca z Wami. Dzisiaj nie w poradni, dzisiaj konsultacje telefoniczne. No i teraz czas na to, żeby jechać już do rodziny. Więc chcę, żebyś zobaczył w praktyce, że to faktycznie da się zrobić. Dzisiaj cały dzień ze mną i trochę jeszcze informacji Ci przekażę. Do wszystkiego musisz się przygotować. Tak jak ja teraz do trasy muszę uzupełnić paliwo. Ty, aby zbudować relację, musisz uzupełnić swoją wiedzę. Czy nadążasz za postępującym światem i zmianami w relacjach? Zaraz powiem Ci troszeczkę o zmianach, jakie nastąpiły w ostatnich kilku lat, w jaki sposób kobiety i mężczyźni reagują. A żebyś wiedział, że naprawdę ten świat się zmienia, to właśnie za chwilę odpowiednią kartą zapłacę kryptowalutami na stacji benzynowej. Tak, ale musisz mieć odpowiednią wiedzę, jak to zrobić. Czyli tak naprawdę wiedza załatwia wszystko. Mamy kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi. Dlaczego powiedziałem, że musisz nadążać za zmieniającym się otoczeniem, światem, relacjami? Bo to wszystko się zmienia. Obserwuję i zauważam, że od kilku lat, mniej więcej od dwóch, kobiety przejmują inicjatywę nad relacją. Dlaczego tak się dzieje? Bo za długo były w cieniu. Dwa podstawowe przypadki. Dlaczego dwa? Bo materiał ma być krótki, ma ci tylko dać do myślenia, inaczej był, byłbyś znudzony oglądaniem go. Pierwszy przypadek. Mężczyzna pracuje, chce zapewnić najlepszy byt, co jest ok, ale przegina. Idzie w wir pracy, zapomina o rodzinie. Co się wtedy dzieje? No, kobieta ma podcinane skrzydła, nie ma partnera, partner jest ciągle zmęczony, dzieci tęsknią za ojcem. Po co taka relacja? Ona się rozpada.
Drugi wariant. Mężczyzna co prawda w miarę wcześnie wraca po pracy do domu, ale zamiast spędzić, nie wiem, rowery, bieganie, pójście na grzyby do lasu z rodziną, z dziećmi, z żoną, to woli pooglądać sobie seriale, meczyk i piwko. Nie jest to złe, jeśli nie nadużywasz tego oczywiście, więc wszystko ma swoją granicę. No i taka kobieta dalej jest w cieniu, nie ma fajnego życia, dlatego musiały przejąć inicjatywę, bo dalej się tak nie dało żyć. To jeśli chodzi o przypadki w relacjach funkcjonujących. Co jeśli chodzi o to, kiedy kobieta chce kogoś poznać? Trzy typy mężczyzn. Pierwszy nieśmiały, boi się podejść, porozmawiać. Drugi, bardzo śmiały z kolei, najczęściej po alkoholu albo jakichś używkach, więc albo go nie idzie zrozumieć, albo należy się go delikatnie bać. Trzeci typ, komunikatywny, fajnie się z nim rozmawia, wtedy relacja się rozwija, ale z tej grupy badanych, z tych trzech grup, tylko jedna trzecia, trzydzieści trzy procent jest, jest interakcja. Z trzydziestoma trzema procentami jest interakcja, więc kobieta już jest z góry nastawiona, że dwie trzecia, dwie trzecie odpadają. Musiały przejąć inicjatywę. Więc jeśli ty nie nadążysz za tym, nie zupgrade'ujesz swojej wiedzy, jak budować takie relacje trwałe i stabilne, to może nie tylko nie odzyskasz tej relacji, ale będziesz miał problemy na przyszłość. A za chwilę parę zdań o dwóch rzeczach. A, za chwilkę się dowiesz. Relacje, relacje, relacje to nie tylko interakcja z twoją partnerką, ale jeśli nie zadbasz o inne płaszczyzny i o inne relacje w swoim życiu, między innymi z rodziną, to nie stworzysz sensownej relacji ze swoją partnerką. Z wielu przyczyn. Ale to jest tak jakby gruby temat, może w materiale niestety ci go nie przekażę, ale zastanów się nad tym. W dużym uproszczeniu, jeżeli nie będziesz miał dobrych relacji z rodziną, to twoja partnerka nie będzie do końca ufała tobie, że potrafisz oddać się rodzinie, tym samym jej. Więc dbaj o wszystkie relacje ze swoimi bliskimi, najbliższymi. Wtedy ona będzie przekonana, że potrafisz pielęgnować takie relacje. I nie mów mi, że nie masz czasu, bo właśnie skończę nagrywać ten materiał i ja też zadzwonię. No, trzeba mieć kontakt z rodzicami, więc właśnie tam. Weź ze mnie przykład. Parę słów. Widzisz, właśnie mijam ludzi z pasją.
Mają swoją pasję, pielęgnują, podróżują. Oczywiście ty nie musisz od razu kupować motocykla, jeździć na motorze, bo albo zwyczajnie tego nie lubisz, albo się boisz, bo uważasz, że to jest niebezpieczne i masz rodzinę, dzieci i no, nie chcesz ich zostawić. To nie chodzi o to, że masz skakać ze spadochronem, jeździć na motorze czy uprawiać sporty ekstremalne. Masz mieć swój świat. Możesz z trzech motorów w garażu składać czwarty, który nigdy, ale to nigdy nie będzie jeździł. Możesz go składać latami, ale masz swój świat i masz swoją pasję. A to jest bardzo ważne, żebyś miał jakąś zajawkę. Poradniki i inne szkodniki. Dlaczego? Dlaczego tak powiedziałem? Bardzo długo nie ustosunkowywałem się do tego, co jest w nich napisane. Bardzo długo. Ale w związku z tym, że chyba każdemu się wydaje, że może napisać poradnik i sprzedawać go w internecie. Na Facebooku jest zalew tego. Oczywiście przeglądam na bieżąco, co pojawia się dostępnego w zakresie relacji. Jest to jakaś tragedia. Każdemu się wydaje, że może, ale wręcz niektórzy nie powinni. Dlaczego? No chyba w każdym edytorze tekstu jest już funkcja, która poprawia błędy ortograficzne. No jeżeli ktoś coś pisze, to powinien to chociaż posprawdzać, jeżeli sprzedaje innym ludziom, którzy to czytają, tak? Już nie wspomnę o błędach gramatycznych i stylistycznych. Wartości merytoryczne w tym, co tam jest napisane, są równe z tym, co jest na forach dyskusyjnych, co każdy może napisać. Jak dla mnie nie ma tam zbyt dużej wartości. Ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że ludzie, którzy to czytają, a później dzwonią porozmawiać, chcą konsultacji telefonicznych, cytują wręcz, co tam jest napisane, omawiają, ale nie rozumieją tego i wręcz pogarszają swoją sytuację w relacji, którą chcą odbudować. A co jest jeszcze gorsze w tym wszystkim? Że najczęściej po przeczytaniu takich poradników nie tylko nie odzyskują tej kobiety, ale psują relacje z innymi partnerkami, bo trochę po ich przeczytaniu faktycznie można mieć wrażenie, jakby pisali je wrogowie kobiet. Zniechęcają cię do kobiet i później masz problemy w kolejnych relacjach. Bardzo uważaj na ten temat. I co? Dało się. Jakieś czternaście godzin masz skumulowane w kilku minutach tylko po to, żebyś zobaczył, że da się połączyć obowiązki służbowe, rodzinę i czas dla siebie. Jest to skumulowane, mam nadzieję, że dało Ci to trochę do myślenia. Fajnie, że zobaczyłeś, że w praktyce da się to zrobić. Nie tylko jest to oparte na jakiejś teorii, że ktoś coś Ci opowiada. A po drugie, ważne było dla mnie to, żebyś zobaczył, z kim masz do czynienia. Nie ukrywam się z, za żadnymi pseudonimami. Yy, pokazuję swoją twarz.
Wiesz, kim jestem, wiesz, co mam do powiedzenia. Mam nadzieję, że sporo się ode mnie już nauczyłeś albo jeszcze nauczysz. Pozdrawiam Cię serdecznie, spokojnego wieczoru i weekendu. Miłosz Barszczak.